Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej, którą pozwoliliśmy sobie zwołać i zaprosić Państwa, aby za Państwa pośrednictwem i również Państwa zaprosić na wydarzenia, które będą naszym udziałem za kilkanaście dni. Zbliża się koniec czerwca, rozpoczyna się lato, zaczynają się wakacje, a więc czas również na to, aby przeżyć dni naszego miasta, Dni Bełchatowa. To już 33 raz będziemy mieli okazję spotkać się w Bełchatowie, my bełchatowianie, również i goście, którzy zechcą nas odwiedzić, aby wspólnie uczcić święto naszego miasta, imieniny naszego miasta, aby wspólnie spróbować znaleźć coś dla siebie, aby oderwać się od tej codziennej rzeczywistości, która nas otacza, aby przy muzyce, przy grach i zabawach spędzić, mam nadzieję, mile czas.
Szanowni Państwo, jak Pan Prezydent zaznaczył, pierwszy dzień to dzień młodzieżowy. W piątek 22 czerwca zapraszamy już od godziny 16, kiedy będzie to zabawa z DJ-em. Natomiast jak zwykle prezentować będziemy nie tylko gwiazdy, które zaprosiliśmy, ale również będą to występy bełchatowian. I między innymi zapraszamy na występ zespołu Sleepwalker i powszechnie znani. Pierwsza firma to jest rock, druga hip-hop i to są grupy bełchatowskie. Będzie również znanego w całej Polsce występ w wykonaniu Mezo, poznańskiego artysty, który będzie prezentował nam hip-hop, a na zakończenie w tym dniu występ Sydneya Polaka, prezentujący formę disco dance. Sobótki to tradycyjne już spotkania bardziej folkowe w trybie folku, disco polo, a także country. Będą to zespoły Spike, Babsztyl, a na zakończenie D-Bomb. I tak jak w każdym z tych dni, również uatrakcyjnione będą występami naszej młodzieży ze szkoły podstawowej 8, 12, a także z gimnazjum numer 5, ale także będzie na początek występ hip-hopu w wykonaniu bełchatowskiego zespołu Bezsenni. Jeżeli chodzi o niedzielę i zakończenie niestety już tych dni, to będą to występy bełchatowian, tak jak codziennie, między innymi chór gospel Schola Cantorum imieniem Piotra Kudyby.
Chcemy utrzymać jednak pewien schemat, który towarzyszy Dniom Bełchatowa, a schemat to również pewna rozciągłość tego w czasie. Tradycyjnie 3 dni, piątek, sobota, niedziela. Piątek tradycyjnie skierowany dla młodzieży, sobota bardziej folkowa, W stylu country, troszeczkę takiej zabawy prawie że ludowej, natomiast niedziela dla wszystkich rodzin. Myślę, że ta formuła się sprawdza i ona jest akceptowana przez mieszkańców, bo to robimy wszystko, co robimy, robimy dla nas, dla bełchatowian, oczywiście dla naszych gości, których serdecznie zapraszamy. Czy bogato? No trudno powiedzieć o wysiłku finansowym, który nam towarzyszy bez wskazania na to, że mamy tych, którzy nas wspierają, więc sponsorów. Bez nich na pewno taki repertuar byłby niemożliwy. Każdy, kto w Bełchatowie funkcjonuje w realiach gospodarczych, czuje się wręcz w obowiązku do tego, żeby te dni wesprzeć. Mówię o tym przyjemnym obowiązku, bo nikogo oczywiście w tym zakresie nie przymuszamy, a każdy, kto funkcjonuje w rzeczywistości gospodarczej w Bełchatowie, poczuwa się do tego zaszczytu, aby te dni wesprzeć. Nie jest to oczywiście obowiązek, a jest to pewien przywilej i myślę, że każda kwota, która wpływa na rzecz tego wydarzenia, podnosi jego rangę, a jednocześnie sprawia, że wokół klimatu tych dni, a będą już one 33 raz organizowane, jest coraz więcej podmiotów, które wspierają, które czynnie uczestniczą w tym, aby to wszystko, co się dzieje na scenie, co się dzieje wokół sceny i w tym miejscu, gdzie Dni Bełchatowa się będą odbywały, było na najwyższym poziomie.